Nie, nie, to wykrzanią, jakby jak kurwa kosiarką taką, y, co pchasz, to wodę w całą wykrzani ci. I, i wszystko weźmie ci, piach, wszystko. Transfer, on powiedział pięćset tysięcy tylko daję na transfer i koniec. A on chciał tego, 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 tych zawodników i on powiedział, on nie będzie, on odchodzi, bo on chce, kurwa, on z początku yy, menadżer, yy, ten cały sponsor dawał co on potrzebował, jakich zawodników, który chciał, to dawał. A teraz, a, a, a i wyniki były, a teraz powiedział, opa, brama.
Go!
I kto odchodzi?
No, pa, Pawszki.
Tylko, tylko się nie zakręć!
Kurwa, no, żeby grać, no. Ale widzisz, ten zawodnik...
Zauważył! O, ale to teraz,
O, a
Eee, jeszcze trzeba,
teraz problem!
reprymenda jednak była!
trzeba strzelić, trzeba strzelić.
Teraz problem, czy będzie bramka!
Reprymenda była.
Idę, idę.
Reprymenda była w szatni, wiesz.
Ale trzeba jeszcze strzelić.
Synuś? Robert czy kto? Synuś.
Czy bramka wpadnie?
Strzeli.
Ja, ja bym tam wolał, żeby mały Hoffman strzelił.
Strzeli, zobacz.
No.
Dwa, sześć. Oby strzelił.
Ale była ręka, no kurwa.
No. Jak ty zobaczyłeś, to musiała być.
No. Popatrz, ile kilku zawodników przyjechało, to chyba z meczu. Czarny Rokicki. Ten pęcherz, pęcherz żelazny most.
O, patrz, patrz, patrz co będzie.
Nie trafi, czy tam w głębi?
Strzeli, zobacz.
Strzeli!
Strzeli.
A czekaj, obroni.
Co?
Jest!
Uuu, środeczek, środeczek, ładnie. Patrz.
No jeden, jeden.